Mieszkańcy mogli podziwiać mistrza Roberta Sowę w akcji, a potem próbować sporządzonych przez niego specjałów. Wszystkim bardzo smakowało, czego dowodem było kolejki po rybę i rozdanie kilku tysięcy porcji. Wiele działo się również na scenie. Gwiazdą wieczoru była Alicja Majewska, która wystąpiła w towarzystwie Włodzimierza Korcza. Jej występ wzbudził wiele emocji.
Nie miałam w życiu życia za wiele, beztrosk, co nie znały umiaru. Wierzyłam w miłość prawdziwą, na którą przyjaciół wcześniej nabrało się paru. Z kart samotności stawiam tarota, tarot to nie byle jaki. Mówi, że gorsze jest od tęsknoty, kiedy tęsknić nie mamy już za kim. Miłość jest jak cień człowieka, uciekasz, to cię goni, a kiedy ją gonisz, ucieka jak cień, jak cień. Miłość jest jak cień człowieka, uciekasz, to cię goni, a kiedy ją gonisz, ucieka jak cień, jak cień.
Starostami tegorocznych dożynek byli Beata Rosiak z Woli Adamowej oraz Roman Górski z Przysypki. Przepięknie wieńce dożynkowe sporządziły delegacje z poszczególnych sołectw.
Miałam zaszczyt dziś być starościną dożynek gminno-parafialnych w Chodczu. Wraz z mężem prowadzę gospodarstwo rolne nastawione na specjalizację krów mlecznych. Razem z mężem wychowujemy troje dzieci, Arkadiusza, Bogumiła i Gabrielę. Arkadiusz i Gabriela są uczniami Zespołu Szkół Chemicznych we Włocławku na technik kucharz i technik ochrony środowiska. Natomiast nasz najmłodszy syn jest w drugiej klasie gimnazjum.
Miałem zaszczyt dzisiaj być starostą dożynek. Prowadzę gospodarstwo rolne razem z żoną. Mam trójkę dzieci, Natalię, Adama i Piotra. Natalia chodzi do pierwszej gimnazjum, Adam do drugiej klasy podstawowej, a Piotr ma 3 latka. Prowadzę 20-hektarowe gospodarstwo. Obecnie jestem nastawiony na produkcję mleka i bydło opasowe.
Electro. Come on, baby. 'Cause I see you. Come on, baby. You see me? Take me under. Come on, baby.